Już tylko kilka chwil dzieli nas od inauguracji czternastego Festiwalu Filmowego Offeliada. Obok mnie dyrektor tego wydarzenia Piotr Wiśniewski. Piotrze, jakie emocje towarzyszą Tobie tuż przed rozpoczęciem tego wielkiego, jakby nie było, filmowego święta w Gnieźnie?
Od czternastu lat takie same. Duża trema, duży stres. Jesteśmy wszyscy, myślę, że w pewnej gotowości. Zespół spisał się na medal, wszystko jest gotowe, także teraz tylko puścić w ruch tą całą maszynę i cztery dni się cieszyć polskim kinem.
Można powiedzieć, że zaczynamy z wysokiego C. Film, który dzisiaj będzie pokazem specjalnym, to film, który otrzymał nagrodę za najlepszy film dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku. Zabij to i wyjedź z tego miasta. To początek czternastej Offeliady.
Tak, bardzo się cieszymy, że pan Mariusz przyjął na nas, nasze zaproszenie i pojawi się z nami. Zobaczymy ten bardzo znany polski film i później będziemy mieć okazję porozmawiać z samym autorem.
Jesteś liderem grona osób organizatorów. To taki team, który przez te czternaście lat wykrystalizował się, masz do czynienia tak naprawdę, można powiedzieć już dzisiaj, mimo że to dopiero początek, z fantastycznymi ludźmi. Gdyby nie oni, nie byłoby tego festiwalu w Gnieźnie.
Tak cały bym tak właśnie powiedział. To, że czternaście lat realizujemy ten festiwal, to jest zasługa zespołu, to jest zespołowa praca. Na każdym kroku warto o tym mówić i wszystkim dziękować.
Mam nadzieję, że spotkamy się za cztery dni i z radością będziesz mógł podsumować to, co tutaj w Teatrze imienia Aleksandra Fredry działo się w tej połowie listopada.
Tej wersji będziemy się trzymać, jak mówią Indianie, Howk.
Już tylko kilka minut dzieli nas od inauguracji czternastego Festiwalu Filmowego Offeliada. Obok mnie pan Tomasz Budasz, prezydent miasta Gniezna. Panie prezydencie, czternasta Offeliada to już tak naprawdę marka, która sławi Gniezno na tej kulturalnej, filmowej mapie naszego kraju.
Marka, która się sama wykreowała przez te czternaście lat, a właściwie piętnaście, bo w zeszłym roku jej nie, nie było Offeliady, no niestety pandemia, tu zdążyliśmy, chwała tym, którzy to organizowali, że udało nam się przed tym reżimem jeszcze uciec. I faktycznie jest to bardzo znaczny festiwal tych filmów niezależnych, bo tak jak się rozmawia albo się słucha w tym środowisku, to wiedzą o Gnieźnie, mówią o Gnieźnie i chcą przyjeżdżać do Gniezna, chcą pokazywać swoje filmy. No i same jury też mówi samo za siebie, to nie są osoby przypadkowe, to są, są osoby z branży, znane, podziwiane, więc myślę, że tak, można powiedzieć z całą odpowiedzialnością, to znany, rozpoznawalny w kraju festiwal.
Po raz kolejny organizatorzy Offeliady mogą liczyć na wsparcie miasta Gniezna.
No nie może być inaczej, miasto wspiera wiele inicjatyw, a zresztą takie inicjatywy, które przede wszystkim same gromadzą fundusze, same budują markę, a potem dopiero przychodzą do miasta po uzupełnieniu tego wkładu, to jak najbardziej to serce się raduje, że możemy wspomóc takie festiwale tak istotne i tak ważne nie tylko dla naszego lokalnego środowiska, tak jak powiedzieliśmy wcześniej, dla całego, całej kultury niezależnej w naszym kraju.
W tym momencie wypada tylko życzyć widzom i tym, którzy odwiedzą Gniezno z powodu Offeliady, udanego pobytu, no i świetnych wrażeń po zakończonym festiwalu.
Dokładnie, zapraszamy na wszystkie filmy, które będą się pokazywały, zapraszamy do oglądania, oceniania, ale przede wszystkim zapraszamy do nas do Gniezna, aby przyjechać, zobaczyć i poczuć ten klimat właśnie tej naszej Offeliady.